Umiłowane dzieci, dziś mówię wam, nie ma rany, której miłość Ojca nie mogłaby uleczyć. Nie ma bólu, który mógłby oprzeć się światłu wiary. Bo gdy modlicie się sercem, niebo pochyla się nad ziemią, a to, co niemożliwe, staje się drogą. Modlitwa jest tchnieniem, które odnawia ducha. Jest niewidzialnym dotykiem, który budzi życie tam, gdzie panowała rozpacz. Kiedy klękacie w wierze, nie mówicie do wiatru. Mówicie do Stwórcy, który mieszka w was. Uzdrawiałem chorych nie tylko moimi rękami, lecz mocą zaufania, które biło w ich sercach. Ich wiara otwierała drzwi, które świat uznał za zamknięte. I tę samą wiarę dziś proszę, byście na nowo rozpalili. Nie szukajcie znaków ani cudów widzialnych, bo największy cud dzieje się w ciszy, gdy lęk znika, a dusza znów oddycha nadzieją. Módlcie się z miłością, módlcie się w prawdzie, a gdy wasze słowa uniosą się ku niebu, uzdrowienie zstąpi na was, nie jak błyskawica, lecz jak delikatny powiew, który przemienia wszystko. Bo Ojciec nigdy nie opuszcza tego, kto wierzy. W waszych sercach pozostanę, a tam, gdzie jest wiara, będzie uzdrowienie. Tam, gdzie jest modlitwa, odrodzi się życie. Amen.